Sejmik, sejmik jest, sejmik jest. Sejmik jest.
To już wszystko wiemy, możemy kończyć. Tak? Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że w tak licznym gronie przybyliście Państwo na moje zaproszenie. Temat wiadomy, decyzje, które podjąłem, o których Państwo informowali mnie, mieszkańców Świnoujścia. Były to oczywiście wiadomości nieoficjalne. Dzisiaj chciałbym Państwu oficjalnie już zakomunikować, że decyzje, które podjąłem z, z, dzisiaj jest dzień jaki? Wtorek? Wtorek. Z poniedziałku na wtorek. To był ten dzień, kiedy, kiedy podejmowałem tę ostateczną decyzję po zapoznaniu się z kandydatami, które, które zgłosili mi e, e, przedstawiciele ugrupowań, które funkcjonować będą w tej kadencji, w nowej kadencji w Radzie Miasta. Po głębokiej analizie podjąłem decyzję, że moimi zastępcami w kadencji najbliższej będzie pani Joanna Agatowska i pani Barbara Michalska. A oprócz tego, i to wszystkie zmiany. A, a poza tym w dalszym ciągu będę współpracował z panią, z panią skarbnik, panią Iwoną Górecką-Sęczek i z panem sekretarzem miasta. Pan e, prezydent Kowalski kończy pracę w dniu dzisiejszym e, i obejmuje bardzo ważne obowiązki w Szczecinie. Będzie naszym przedstawicielem w Szczecinie, w Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego, e, a jednocześnie obejmie stanowisko, z którego przeszedł do samorządu, czyli wróci do Miejskiego Domu Kultury. Pozwólcie Państwo, że w kilku słowach przedstawię osoby, które, które e, będą w ciągu tych czterech lat współpracowały ze mną, pomagały mi w realizacji tych wszystkich ustaleń, które podjąłem się startując w wyborach na jakże zaszczytny urząd prezydenta. Będą wspólnie ze mną realizowały zadania, które w moim programie, w programie Sojuszu Lewicy Demokratycznej, ale jak zdążyłem się zorientować, w programie wszystkich ugrupowań, które startowały do, do Rady Miasta, są zapisane. Bo tak naprawdę te tematy najistotniejsze, które znajdują się w programach wszystkich ugrupowań, są praktycznie te same, podobne i w związku z tym, realizując jeden program, praktycznie realizujemy programy innych wszystkich ugrupowań. Jeżeli chodzi o panią Joannę Monikę Agatowską, pytałem się panie, czy mogę podawać lata, pani wyraziła na to zgodę. E, trzydzieści osiem lat, wykształcenie wyższe, Kończyła naszego Mieszka, więc kolejny absolwent Mieszka, Mieszka Liceum Ogólnokształcącego, który, który obejmuje to stanowisko. To już jest tradycja. Przypomnę, pan prezydent Szczodry również przez osiem lat pełniąc funkcję, był również absol-, jest absolwentem Liceum Mieszka Pierwszego.
Prezydent Kowalski też. Też jestem, panie prezydencie.
Proszę.
Też jestem absolwentem.
A, no właśnie. Pan prezydent Kowalski jest również absolwentem Liceum Mieszka Pierwszego.
Liceum.
Pozostali, pozostali nie, ale, ale tam, ale, ale żałują, że nie, że, że nie skończyli.
Ale też liceum.
Pani Joanna Agatowska, już drugie imię będę pomijał, skończyła Uniwersytet Szczeciński, Szczeciński Wydział Zarządzania, kierunek zarządzanie marketing w zakresie oraz zarządzanie finansami w podmiotach gospodarczych. Ponadto ukończyła na Uniwersytecie Warszawskim studia podyplomowe na kierunku samorząd terytorialny i regionalny.
Rozwój lokalny.
I rozwój lokalny, tak. Jeżeli chodzi o, o pracę, na kempingu Relaks pracowała przez, przez no, od dziewięćdziesiątego szóstego roku do, do dwa tysiące siódmego i później przeszła do Ośrodka Sportu i Rekreacji, pełniąc no, bardzo odpowiedzialną funkcję i dzięki jej zaangażowaniu OSiR i to, co, czym OSiR zarządza, był bardzo wysoko oceniany w ciągu tych minionych lat. Pracowała w samorządzie, jak Państwo wiecie. Przez pewien krótki okres pełniła funkcję przewodniczącego Rady Miasta. Później została, ustąpiła z tego stanowiska, objęła funkcję zastępcy przewodniczącego Rady Miasta. Pełni funkcję przewodniczącej Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Świnoujściu od niedawna. Aktywnie funkcjonuje w władzach wojewódzkich i centralnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej. To byłyby te, te, te podstawowe informacje na temat pani prezydent. Już mogę powiedzieć, gdyby były pytania do pani Joanny Agatowskiej, oczywiście za, za chwilę będziecie Państwo mogli odpowiedź na nie uzyskać. Kolejna osoba, pani Barbara Michalska, lat czterdzieści cztery. Nie pytałem się, ale mogę. Mogę już, dobrze. Lat czterdzieści cztery.
Jeden z negatywnych elementów.
E, jak, e, Jeżeli chodzi o wykształcenie, Politechnika Lubelska, Wydział Ochrony Środowiska Inżynierii Sanitarnej, dyplom magistra inżyniera instalacji urządzeń sanitarnych. Posiada uprawnienia do kierowania, nadzorowania i kontrolowania budów, uprawnienia do kierowania robotami budowlanymi specjalności instalacyjnej w zakresie sieci i kolejne uprawnienia do projektowania specjalności, do projektowania specjalności instalacyjnej w zakresie sieci, instalacji i tak dalej. Także pełne przygotowanie do sprawowania nadzoru nad, nad inwestycjami. Ostatni okres pracy, cztery lata, nie cztery, przepraszam, prawie, prawie siedem lat na stanowisku inżyniera miasta Świnoujście i to dzięki zaangażowaniu i dobrze wykonywanej pracy to Świnoujście przeobraża się, zmienia się, bo wiele inwestycji, które realizujemy, to właśnie wydział, którym pan inżynier kieruje, realizował. Jeżeli chodzi o karierę zawodową, rozpoczynała w Mostostalu Warszawa, później jest S P B P, Energotech, nadzór budowlany w, w Świnoujściu, Z W I K, prywatna działalność gospodarcza, w Sądzie Okręgowym jest biegłym sądowym z zakresu, w zakresie ukończonych studiów i od dwa tysiące trzeciego roku inżynier miasta, naczelnik Wydziału Inżyniera, Inżyniera Miasta. To są dwie panie, które, które będą kierowały. Pani inżynier Michalska, zakres podobny, podobny jak realizował pan prezydent Szczodry. Pani magister Agatowska, zakres, który jeszcze, jeszcze realizuje obecnie pan prezydent Ryszard Leon Kowalski. Oczywiście to jest na chwilę obecną. Chciałbym Państwa poinformować, że przewidujemy w ciągu najbliższych dwóch, trzech miesięcy zastanowić się nad taką zmianą struktury Urzędu Miasta, która by służyła dalszemu sprawnemu realizowaniu, kierowaniu pracą urzędu i jednostek nam podległych. Przypomnę, osiem lat temu, kiedy obejmowałem stanowisko prezydenta, dokonaliśmy zmian, reorganizując urząd i, i doszedłem do wniosku, że po tych ośmiu latach nastał czas, żeby się zastanowić, czy te, ta struktura, która dzisiaj ma miejsce, jest optymalną dla realizacji zadań. Wydaje mi się, że pewne zmiany muszą nastąpić i obiecuję Państwu, że nie nastąpią jutro czy pojutrze, a w ciągu dwóch do trzech miesięcy przygotujemy taki, taki projekt zmian, który będzie nas zadowalał, ale zadowalał również Państwa, mieszkańców Świnoujścia, bo będzie służyło to lepszemu wykonywaniu zadań.
Na kolejną kadencję skarbnikiem miasta i czuwaniem nad wydatkami będzie pełniła pani Iwona Górecka-Sęczek, lat trzydzieści pięć, ekonomistka. W dziewięćdziesiątym siódmym roku skończyła studia licencjackie, w dziewięćdziesiątym dziewiątym studia magisterskie. W, ponadto ukończyła studia podyplomowe w dwa tysiące drugim roku rachunkowość i finanse, w dwa tysiące trzecim audyt i kontrola wewnętrzna w usprawnianiu zarządzania. W dwa tysiące trzecim roku uzyskała tytuł dyplomowanego audytora wewnętrznego Polskiego Instytutu Kontroli Wewnętrznej, natomiast w dwa tysiące szóstym roku certyfikat księgowy Ministerstwa Finansów Rzeczpospolitej Polskiej uprawniający do usługowego prowadzenia ksiąg rachunkowych. Od dwudzie-, e, pracuje w urzędzie od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.